Witam, ja jestem Batox kropka p l, a to jest Zagrajmerek, gameplay gry y, Burnout Paradise City, zakupionego w ofercie Humble Bundle y, Origin, w który skład wchodzi właśnie ta gra, Crysis dwa, Medal of Honor, Dead Space jeden, trójka i Mirror Edge. Mirror Edge już widzieliście najwyraźniej w kan- na kanale. Jesteśmy w trybie nie wiem jakim. Wow. Za niedługo rok szkolny, niestety. Już na ten obecny czas mam sto dziewięć subskrybentów, to dobrze. Chociaż mi się nigdzie nie śpieszy. Ja...
Pirata rzadko wygląda ładnie, ale traktujmy to w kategoriach chlubnych ran wojennych. Przyjmij zatem radę starego kumpla Atomiki i wracaj na pole bitwy.
Dobra. Burnout Paradise, co to mogę powiedzieć? Gra dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć, import z konsol. Gra nie, nie jest to Need for Speed, ale też jedna z ciekawszych wyścigów. Chociaż mi się lepiej gra, mówiąc szczerze, niż te najnowsze Need for Speedy.
Criterion Games to chyba od Hot Pursuita. He, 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 co jeszcze? No i gramy, tak sobie o. Ja wiem co grać. Ostatnio gram teraz w Dead Space'a jedynkę. Próbuję kogoś znaleźć do Dead Space'a trójki, ale nikogo nie ma. W sumie jest jedna osoba, ale czekam. Piere, piere. Naprawię też jeszcze szybko wóz i... No tam na full detalach, tam... Na starym też by... Na takim innym, na nowszym kompie też by to ładnie poszło. Więc... Wymagania są takie typowo konsolowe. Gra opowiada tam o kierowcy, który, który poprzez wyścigi zdobywa wyższą klasę i przy wyższej klasie dostaje też lepsze, lepszy stopień prawo jazdy. Prawo jazdy, no. E. No i wraz tam z wyścigami pojawiają się kategorie tam D, C, B, A i tak dalej, i tak dalej. No tam mam niewiele w sumie przegrane jak na razie, więc cztery godziny bodajże. Aj, jaj. Tutaj ładnie, tutaj jest ten efekt zniszczeń. Kolizję zniszczeń dokładnie. Ostatnim razem też jest dużo live'ów, których tak nikt nie ogląda, he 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 he. Bo w sumie jest mi wygodniej nagrywać O B S-em, aniżeli wszystko to należy obra- obrabiać, a i tak jest praktycznie to samo. Uuu, to było piękne. Ech, już z tego to drugim razem by nie wyszło. sześćdziesiąt F P S-ów to chyba nic specjalnego w tej grze. Nie jest to żaden wyczyn. No i... Ale wygrałem, kurde. No tutaj mamy swoją, swoje prawo jazdy. Mam na razie kategorię C.
Tutaj wykonuje się też misje poboczne typu rozjeść wszystkie płotki, przejść te wszystkie te banery tam z Burnout Paradise. No i w sumie jest kilka sklepów typu złomowisko, czyli tam, gdzie wybieramy sobie nowe, zdobyte przed nas samochody. Tam nie byliśmy, to jest yy, warsztat, gdzie naprawiamy swój wóz. Jest jeszcze mm, do przemalowania miejsce i do przemalowania remont. E, też warsztat samochodowy, tylko że przemalowujemy wtedy samochód. I chyba byłoby to tyle. Nie, nie wiem za dużo o tej grze jeszcze, tak. No i jeszcze bug, który się często spotyka, to to, że jak się jest zarejestrowany na E A Online w tej grze i chcemy zmienić głośność gry, muzyki, efektów, niestety tego nie możemy robić, bo wyrzuca nas do systemu. Więc trzeba albo się wylogować, albo wyłączyć kartę sieciową na jakiś czas. Tutaj może jakiś wyścig sobie weźmiemy. Dobra.
Kierunek północny wschód do siedziby Coast Guard.
No nieźle. Jest, dobra. Takedown. Takedown to taki wykończenie, no. Chyba nie muszę opowiadać, co to jest dokładnie. O, o, o. U. Komputer tutaj nie jest na jakiś, na, na najniższym poziomie, więc trzeba uważać, trzeba grać. Jak ktoś lubi wyścigi, to polecam tą grę. Jest jeszcze okazja do kupienia Humble Bundle. Więc tam dodali Command Quest, ale to takie, tak, to takim nie przepadam. Kurde. Jeszcze denerwującą rzecz jest tutaj minimapa.
Akurat, takie akurat nie lubię, bo nie za bardzo wiem, gdzie skręcać, a przy okazji wyścig też. Podczas wyścigu nie wskazywane jest, gdzie mamy skręcać, gdzie mamy jechać, tylko jedziemy jak nam się podoba w sumie, jak najbliżej, jak najszybciej. Co tam będę gadał, gramy jeszcze, dobra. Dwa zwycięstwa do awansu.
Po ulicach jeździ Hunter Manhattan. Wypatruj go i uziem go, aby trafił do twojej kolekcji wozów.
No, czyli szukamy tego Manhattana. Przy okazji... Ja sobie może wybiorę jakiś inny wóz.
Goście na złomowisku to fachowcy i można ufać ich ocenom parametrów wozu, prędkości, dopalacza i mocy. Jeśli wygrałeś wyścig, przesiądź się do szybszego wozu. Jeśli dostajesz w kości jako pirat lub ścigany, wybierz sobie coś wytrzymalszego. Tu wszechpomocny D J Atomika. Słuchasz radia Crash F M.
Tu dopalacz, nie. O, że tego weźmiemy gruchota. Mam jeszcze do wyboru motory, jakieś takie mini wozy, takie resoraki ala wozy specjalne, ale to tam. Te takie na mapie kółeczka z gwiazdką. To są wyścigi hmm, specjalne, o. Inaczej tego nazwać nie można. Wow. Tutaj ładne efekty kolizji. Jakiś wyścig.
Kierunek zachód do obserwatorium Crystal Sound.
No, stałe sześćdziesiąt F P S, tam niekiedy spada mi sobie jakieś pięćdziesiąt kratek, ale... Kratek, klatek. A Sokuna nie ma. Tutaj soundtrack jest na wysokim poziomie, mi się podoba. Zawsze jak wchodzimy do gry, wita nas Guns N' Roses. Zaraz będzie, uuu. W zależności. Oj, oj, oj. Jak ja tu pojechałem?
Coś chyba źle pojechałem, bo tu tak... No i to jest ten minus, tego nie lubię w tej grze. Ojoj, ale ścinka. Na górę chyba ewidentnie. On się tutaj driftuje. No, chyba mam rację. O, krótkie ścinki, ale nic specjalnego. Teraz chyba w lewo. Mhm. Wow, kurde. Nieładne podskoki klatek. Ale gra wymiata. Jest lepsza niż te nowe Need for Speed, chociaż powstał w dwa tysiące dziewiątym, no to powstał... Jak był Hot Pursuit, Hot Pursuit, dobrze mówię, chyba. dwa tysiące sześć Carbon, dwa tysiące siedem Pro Street, dwa tysiące osiem Undercover, dwa tysiące dziewięć Shift. No to może Shift faktycznie. Ojoj. Nie chcę przegrać. Dobrze, take down. Wyścignę. Ja, uff. Ale to był niepewniak, ale udało się. Jeszcze jeden wyścig i kończymy. Jakie są tryby? No, no to takedown, takedownowanie, czyli nie wiem, jak to się nazywa. Pościg, czyli policja złodziej. Jest normalny wyścig, jest jeszcze kaskaderka, czyli akrobatyka, czyli robimy drifty, tam bączki, bączki, co tam jeszcze, beczki i tak dalej, i tak dalej. Lewym dolny róg nitro, prawy dolny róg mapa, minimapa dokładnie na górze jest ulica, czas, na której tej ulicy przebywamy, chyba prowadzę akurat, bo tam coś tam pisze, jest napisane. Oj, przy okazji pojawił nam się poszukiwany wcześniej wóz, więc go zaczynamy gonić. Mm. Wykręciłem ładnie. To teraz... Wow! Nas przyjedzie. Łaj.
No. Tutaj polski dubbing widzimy.
Hunter Manhunt został dostarczony na twoje zamówienie.
Słyszymy, znaczy się. Tutaj kontrolujemy jakimiś drogami. Wszystko jest związane z online, no ładnie to tak zrobione jest. To jeszcze gdzieś...
Przygotuj się do piekielnej trasy. Jesteś tutaj. Kierunek południe do rancza Lone Stallion. Zmieścisz na czasie, aby zdobyć punkty do prawa jazdy i nagrodę specjalną.
Moje ostatni. Nagroda specjalna to pewien samochód najszybciej. Mapa jest taka nie mała, nie duża. Cykl dnia i nocy. O. Fail, fail, fail. Ładnie zaparkowałem, ale jedziemy dalej. Minuta dwadzieścia mamy. Pierwszy skręt w prawo. Mhm. I ładnie. Dobra. No i to by było na tyle. Żegnam się wszystkimi oglądającymi. Jestem Batox kropka p l, a to był pierwszy taki, może gameplay, odcinek, let's play, nie wiadomo.
Prawo jazdy kategorii B jest twoje. Nie słabo, ale droga do tajemnicy Burnouta jeszcze długa.
Ale coś to było. Na pewno to był odcinek.
Mapa wyścigów jest czysta, prawo jazdy kategorii A czeka na ciebie.
Zapraszam na następne. See ya.
Doskonale, nagroda Hunter.